Witamy was pięknie oraz pozdrawiamy.
Już minęło 20 lat. Jak panie w ogóle czują się z tym, że już tyle czasu minęło?
No, lata szybko mijają.
Pozwólcie, że chętnie wam tu zaśpiewamy.
No, jeśli chodzi o sam chęć śpiewania i w ogóle, to nie bierzemy pod uwagę tych lat, bo prawie przeciętnie to każda już do 70 dobija, albo tego, ale tak jak mówię, że jest ten duch został, został. Chcą śpiewać, chociaż nie mogą, jedna trochę kuleje, drugiej coś tam się, ale jak trzeba, to się wstawiają i wszystkie.
Czasu nikt nie zatrzyma, tak jest stworzony świat. Lato, jesień i zima, przekwita każdy kwiat.
No, kobiety chciały coś tworzyć, chciały się po prostu spotykać. No i dziewczyny z talentem, trzeba powiedzieć, bo jednak przez tyle lat te panie się utrzymały i śpiewają. Także myślę, że to jest bardzo dobra sprawa dla młodszych, to znaczy dla pokoleń, bo śpiewamy te piosenki biesiadne takie i regionalne i tak dalej, także dobrze będzie, jak po nas, bo stroje są, żeby tam później ktoś to wszystko dalej po prostu używał, śpiewał i tego, i dalej, żeby ten zespół istniał. O, tutaj jest takie pierwsze nasze wystąpienia w normalnych bluzkach i spódnicach. Tak pierwsze zaczynaliśmy. Organizowaliśmy kobiety tu nasze, o, jedzenie podają, ludzi cała, o, niech pan zobaczy, ile na boisku naszym było ludzi. Te gminne właśnie dożynki bardzo nam to. Spotykamy się, to każda czeka na tą chwilę, poprawia fryzurę, ubiera się ładnie i wychodzi odstresować się.
Ej, z góry.
A dziękuję, Jureczku.
To masz jedno.
A masz kwiaty, Bodzia?
Mam.
To o Jezu.
Ja
mam też kwiaty.
Masz jeszcze jedno.
Nie, dwa razy mi dałeś te.
Może my tak spróbujemy najpierw kawałeczek, nie? Jak to ten i potem idziemy. Represją.
Może ja znajdę szybciej.
Mam na imię Jerzy, nazywam się Jurlewicz, jestem, czyli jak można nazwać, instruktorem kołaczkowianek, rynarzewianek. Oczywiście nie zapomnę o Zielonce, no i dużo, dużo innych klubów. One już od paru lat, czyli tym zajmują się i naprawdę, że chcą, ciągle, ciągle coś nowego nawet próbują. I no jak ja do nich dotarłem, to więcej może ludowych to mało, a więcej takie biesiadne. A jak dopiero dotarłem ja te 4 lata temu, to wzięliśmy się za folklor. Biesiadne też, nie powiem, że ten, ale więcej folklor. A teraz to oczywiście potrafią i to, i tamto, i co im się nie powiem, bo i znali, i poznali.
50 koło gospodyń, jest 55-lecie. Też dziewczyny właśnie piosenkę bardzo ładną śpiewają. Tu mamy treść tej piosenki ułożoną przez panią Wyrzykowską. Bardzo ładna. Gdzie to jest? A gdzieś tutaj miałam. Tu. To jest jubileusz. Już 55 latek ma to nasze koło. Jak tak dobrze dojdzie, dalej pójdzie, to doczekamy nawet i 100.
Nazywam się Helena Wyrzykowska, obecnie jestem na emeryturze. Wcześniej pracowałam w księgowości, bo z zawodu jestem ekonomistą. Po przejściu na emeryturę zajęłam się trochę taką pracą, może nie społeczną, ale żeby coś dla siebie, żeby zapełnić ten czas, bo nuda to człowieka zabija po prostu, nie? Zajęłam się rękodziełem, robię kwiaty z różnymi technikami i zaczęłam trochę pisać. Jeszcze na listkach drży srebrna rosa, a już piosenki mkną pod niebiosa. Święta Cecylia śpiew usłyszała, z radością w sercu na dół spojrzała. Słysząc, jak nutki tańczą bajecznie, Jana Chrzciciela spytała grzecznie.
Powiedz mi proszę, szanowny Janie, skąd to anielskie płynie śpiewanie?
Zapisałam się też do zespołu Kołaczkowianki. To jest zespół taki śpiewaczy, właściwie ludowy, ale śpiewa nie tylko ludowe piosenki, bo śpiewa piosenki biesiadne, różne okolicznościowe, religijne i jeszcze tam różne. Ja nie od samego początku należałam, bo jak ja przystąpiłam do zespołu, to zespół już chyba rok albo może dwa już istniał. I oczywiście, no, czas szybko mija. Te 20 lat to tak minęły, jak z bicza trzasnął.
No, zmieniły się, bo to 20 lat to przedtem każda inaczej wyglądała i do zespołu naprawdę sporo ludzi należało z kobiet.
No, ja śpiewać lubiłam od zawsze, ale nie zawsze był czas na to, bo jak były praca zawodowa i dzieci, rodzina, to tak brakowało trochę czasu, ale jak przeszłam na emeryturę, to śpiewam, realizuję się i no, jestem zadowolona.
Od samego pasa do samiutkiej ziemi, jak córeczka wasza, tylko do...
Długo się po prostu musieliśmy kompletować, jeśli chodzi o stroje pałuckie, bo mamy oryginalne. Pomógł nam to w tych strojach Urząd Miasta Gminy Szubin, Urząd Wojewódzki, bo mamy i buty oryginalne, takie ludowe, i gorsety, i te korale dostaliśmy. Także to stopniowo, to co mogliśmy sami na początku sobie kupić, to w tym występowaliśmy. A już przez te wszystkie lata mamy komplet tych strojów i już możemy przy ocenie takich występów, czy w przeglądzie tych zespołów ludowych, czy coś, też bierze się to pod uwagę. Dlatego mamy większe szanse zawsze zdobywania tych pucharów i wyróżnień.
Przede wszystkim w Inowrocławiu. Żeśmy mieli pierwszy rok, to że zajęliśmy trzecie miejsce i tak żeśmy zostawali, czyli na trzecim miejscu przez następne lata też w Inowrocławiu. Czyli to była zawsze folklor, wiosna, przegląd muzyki folklorystycznej.
Braliśmy udział w takim konkursie ogłoszonym i byliśmy to w Chełmnie, Kuchnia od Polski.
I tam też zajęliśmy wyróżnienie, gdzie dostaliśmy zaproszenie do Warszawy na Stadion Narodowy.
Od jakiegoś czasu, nie umiem powiedzieć, od jakiegoś czasu bierzemy udział w festiwalu piosenki kujawskiej w Inowrocławiu. Wcześniej jeszcze jeździliśmy też na taki festiwal piosenki ludowej, bo tam różne regiony, z różnych regionów zespoły przyjeżdżały i odbywały się w Golubiu Dobrzyniu, tam na zamku. Takie chyba kołaczkowianki chyba trzy albo cztery razy brały tam udział. Po prostu śpiewamy dla siebie, dla innych, żeby nieść ludziom radość, bo takie, gdybyśmy się tak nastawiły tylko na jakieś tam zdobywanie pucharów czy nagród, no to byłoby niefajnie, byłoby tak może trochę, nie byłoby tego zadowolenia. A tak to myślę, że wszystkie panie, które należą, bo inaczej by nie należały, kochają śpiew, kochają, lubią śpiewać i dlatego śpiewają, nie?
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Niech gwiazda pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej.
No, że powstał ten zespół i trwa już 20 lat, to dopóki nam sił starczy i zdrowia, będziemy śpiewać, ale dobieramy młodszych, młodszych, już dwie doszły i słuchamy w kościele, jak śpiewają, panie zachęcamy. Myślę, że się odmłodzi.
Niechaj żyją nam.